Witajcie na moim kanale, zapraszam Was do Pepco i widzę tu fajne kurtki. Takie. Fajne dodatki do domu. Takie, słuchajcie, świeczniki. Ciekawe. I kosze za trzydzieści. Ale słuchajcie, są swetry po trzydzieści. Chyba. czterdzieści. I jeszcze taki kolor. I taka fajna sukienka jeansowa po pięćdziesiąt. I kochani, te kurtki pokazywałam w poprzednim filmie. I one są, tu jest zielona za stówkę. Bardzo fajne. I mamy takie misie. I ten jest za osiemdziesiąt. I mamy też bezrękawniki. Ale takie norki. Ten niebieski jest ciekawy. One takie są, wymiarowo wychodzą normalnie. I tu mamy takie futerko za osiemdziesiąt. Ono ma kapturek i ma kieszenie. Takie noreczki. Tu mamy takie sweterki za dwadzieścia. No i tu mamy takie sweterki. Mi się podobają te spodnie za trzydzieści. Z taką gumką. Te swetry Wam pokazywałam w poprzednim filmie. One są po trzydzieści, tak w granicach i pięćdziesięciu. I słuchajcie, idziemy dalej. Tu są getry, które polecam. One są po dwadzieścia. Takie klasyczne.
I tu mamy taki płaszczyk za osiemdziesiąt, a ten za osiemdziesiąt pokazywałam w poprzednim filmie. I słuchajcie, mamy takie sweterki za czterdzieści i za piętnaście taką bluzeczkę fajną granatową i koszula za czterdzieści. Te miśki już pokazywałam wam wcześniej. Ale mamy ładne czapki. Mi się podobają te żółte. Właśnie.
Nie wiem, powiem panu szczerze,
I kochani, idę dalej.
Tak, PEPCO. Tu naszym.
Idę na dodatki.
O kurczę, jak ma pan Leroy Merlin?
Tu mamy szlafroki. Od trzydziestu. Mamy jeszcze męskie fajne rzeczy. I kochani, idę na dodatki. Jakaś taka szafeczka za stówkę. Świąteczne takie rzeczy, słuchajcie, ścierki po dziesięć. Nie, to jest taki bieżnik. A ja mówię ścierka. A ten jest ciekawy, za trzydzieści. Takie podkładki i takie fajne słoje. Ta łopatka jest fajna. Na te słonie z rogami. Jaka cena? dwadzieścia pięć złotych. O, jak ciężko wam powiem. Ciężki słój. <laughs> Tu takie mamy te pudła świąteczne i rękawice za pięć. I tutaj mamy takie fajne rzeczy za dziesięć. No, ciężki słój wam powiem był. A ciężko się podnosi jedną ręką.
Bombki za siedem. Polecam Wam te domki. One są, a to są na City Lighty, ale były też takie w tamtym roku na LEDowe. Ale nie ma. A serwetki po pięć. A to za osiem. I takie, słuchajcie, świece w kształcie bombki. Bardzo ciekawe. Jaka cena? I cena, kochani, siedemnaście złotych. Takiej bombki. Ciekawe. Bardzo ładne są. Te mi się podobają, takie retro. Patrzcie, taka bombka. I te są też śliczne. Takie też retro robione po piętnaście złotych, ale te bombki są cudowne. Mi osobiście podoba się ta srebrna. Śliczna. I świece pachną, bo ja już tutaj czuję, a są zamknięte. I tutaj mamy takie świece. Więc słuchajcie, jestem zachwycona świecami, bo i idę sobie dalej. I tu są też bombki. Ale nie, to są takie te kule, słuchajcie, świecące po trzydzieści. Kiedyś pamiętam koton kule, jakie to było na to moda. Straszna.
Nie wiedziałam, to nie?
Tu taki mini kwiatek za sześćdziesiąt, sztuczny.
No, chyba tak. Był gdzieś, ja widziałam, że to był w tym nowym PEPCO, ale tutaj gdzieś w regale.
I tutaj mamy kubeczki.
Ten fioletowy bardzo ładny. I zobaczymy jeszcze,
A są jeszcze jakieś?
co jest na kocach. O, są świąteczne koce.
No bo to już nic nie ma
Po pięćdziesiąt. I te tak samo. A mi się najbardziej ten w kratę podoba. Mhm. W tamtym roku chyba kosztowały mniej, wam powiem, te koce. Ja sama kupiłam taki czerwony w gwiazdki i zachęcam was do filmu z początków mojego kanału. I tam taki koc jest. Taka poszewka fajna za dwanaście. Taka klasyczna. Kochani, na tym kończę ten film. Wiecie, co robić. I do następnego. Cześć.